Dobry wieczór, chłopcy i dziewczęta z obozowiska zimowego łowców mamutów. Dziadek Paweł wita serdecznie. Na prośbę któregoś z kursantów <clears throat> pokażę oprawianie siekiery. Tu mam siekierkę. Wszyscy widzą. Już trzeci trzonek. Chciałem zrobić sobie krótką siekierkę. Wkurza mnie. Muszę to zmienić. Otóż w sklepie Jula kupiłem coś tak pięknego, słuchajcie. Smedebergs Hikora, oczywiście. Zwracajcie, zobaczcie, jak, nie wiem, czy widać słoje. Są ustawione. Tutaj może zobaczymy. Pionowo. Czyli tak. Nie tak. Tak jest najlepszy układ słojów. Hikora. Orzesznik amerykański. Zwróćcie uwagę, jak to po prostu leży w dłoni. Można powiesić. Albo taką fantazyjną sobie pierdółkę zrobić z linki albo z paska skórzanego. Co trzeba zrobić? Odciąć. Pamiętajcie, życie się trzeba oczyszczać z rzeczy zbędnych. Otóż godnością osobistą i piłą, coś tu do cholery, co ja ciąłem do diabła, że to takie dziwne jest. Odpierdzielamy trzonek. Delikatnie, żeby piły nie uszkodzić na... O, fajnie. I teraz trzeba wypierdzielić to drzewienko. W tym celu chwytamy ponad stuletni stoliszcze i wiercimy. Sorry. <laughs> Zgubiłem tą cholerę i teraz nie wiem, na co jest.
Na co jest nastawiona? Na udar czy na krótki szpic? Widzicie, się kurzy, kurde, z tego. Tak twardy jest jesion. Kurde, wiertło gorące, jasna cholera. Kurde. Pierdaczy mi się powoli sprzęcior. I teraz spróbujemy metodą stukowa, czymś takim. Zwróćcie uwagę, że to jest płaskie. Wybić ten cholerny, to cholerne coś. Nie jest to takie proste. Zróbmy cięcie, wymienię wiertełko. Po zmianie wiertła na węższe lecimy dalej. Zobaczmy teraz. Zrobione są dziurki. Metodą stuku puku. Poszło? Poszło. Wyjmujemy, przymierzamy. <clears throat> Wlajzło. Piknie. Aha, zapomniałem wam pokazać pewną bardzo istotną. Otóż, <clears throat> jeżeli siekiera ma wlot w uchu mniejszy niż wylot, mniejszy, widać wyraźnie, jest to bardzo dobrze. To znaczy, że jeżeli osadzimy trzonek, wbijemy klin, który nam tutaj rozszerzy drewienko, to siekiera nie ma prawa spaść. Teraz cały problem. Aha, zapomniałem dodać, że kupiłem to w sklepie Jula. Jula sklep z potrzebnymi klinami. Ponieważ to było za grube, więc muszę to dopasować, ścieniając. Teraz bardzo istotną rzeczą, drugą bardzo istotną rzeczą jest, żeby ostrze było w idealnej symetrii z osią trzymadełka. To jest strasznie twarde drewno. Oczywiście robię to na czuja, na oko. Ale zaraz zobaczycie pewną zasadę. Oczywiście, jak zwróciliście uwagę, nałożyłem, wbiłem trzonek, to wszystko było idealnie na osi. Czyli wszystko jest dobrze, oby tego nie schrzanić. Znowu wbijamy.
Dopiero nawet do połowy nie doszło. Ale widać, że już jest fajnie syto, jak to mówią <clears throat> prawdziwi stolarze. Syte kołki, syte czopy. I teraz zwróćcie uwagę, tu tego jest, o tu widać, o, jest taki blik, błysk. Ta siekierka daje nam znak, że tu jest ciasno, więc to trzeba po prostu ściachać. Może zrobimy cięcie. Pamiętajcie, trzeba mieć dobry tarnik, po polsku raszpla. Ten jest kupiony, robiony ręcznie, podobno każdy jest nierówny. Dlatego ona tak pięknie, jakieś szwajcarskie czy austriacka produkcja. Można, mając flamaster, wnętrze ucha od wlotu sobie pokolorować i wtedy jak <clears throat> wbijamy, to wówczas na drewnie pojawia się znak. Na razie jest wszystko fajnie. O, i tak trochę żmudnie, ale ja pamiętam, <clears throat> jak mieszkałem na wsi, cholera, na Roztoczu, dobrze na główkę spadło, biedaczka. O. <clears throat> Pewna kobieta przyniosła do naostrzenia siekierę. Ludzie przynosili, żeby naostrzyć piłę, naostrzyć siekierę, osadzić siekierę. I robiłem to tak jak w tej chwili. I mało tego, trzonek robiłem z grabu albo z jesionu i suszyłem na kuchni, że ten koniec był suchutki. Ja patrzę, kurczę, na tą siekierę, a ja tą siekierę parę lat temu wcześniej oprawiałem i nic się nie stało. Siekiera tkwi, kurde, byłem bardzo z siebie dumny.
Siekiera wytrzymała parę lat wiejskiego użytkowania. Tam się nie certolą, tam siekiera jest w użyciu non-stop i to dość ostro. Tam się pali drewnem przecież. Może zrobimy cięcie. Moja... Po raz któryś z rzędu robimy próbę. No i cóż widzi kamera? Nie do końca, proszę Państwa. A szparka na klin całkiem się ścieśniła. Czyli jeszcze nie pora osadzać. Tu posprawdzam. Sprawdzimy jeszcze. Na razie jest oś symetrii zachowana. Wszystko może się dobrze skończyć. Oczywiście to, co starłem tarnikiem, widać różnicę koloru, bo ona jest olejowana, prawda? Olejem lnianym powleczemy, nie będzie różnicy kolorów. I teraz widać błyski. O, tu trzeba zetrzeć. Widać to? I tu. Tu trochę. To są te momenty, gdzie ucho ocierało się o drewno. Ucho daje nam sygnały. <laughs> Co trzeba zrobić. Oczywiście to jest dość upierdliwe, kurde, takie cackanie się z tematem i z panienką siekierowską. No coraz bliżej <laughs> do finału. Wszystko tu jest fajnie.
Oczywiście nie można się tłuc, bo to może się po prostu roztentegować. <clears throat> No niestety, jeszcze musimy, przyznam się szczerze, po raz pierwszy w życiu robię w orzeszniku, czyli w hikorze. Jest to cholernie twarde drewno, słuchajcie. I wszystkie fora, wszyscy znawcy jęczą, że najlepsze na trzonek to jest orzesznik amerykański, hikora. Mają rację. Zresztą nie tylko w Jula są, w Castoramach też można spotkać, ale takie duże styliska, czyli toporzyska, czyli trzonki do siekier z orzesznika. Ten kosztował 39 bodajże, jeżeli dobrze pamiętam. No, zobaczmy co teraz. No prawie, że na chama, metodą chamowa można to jednak wcisnąć do końca i mieć. Jest symetria. No jeszcze kurde 3 mm, no boję się uszkodzić. Będę upierdliwy. Zwycięstwo ducha nad materią. Teraz dokładnie widać, że ucho wylotowe jest o wiele szersze od wlotu. I bardzo dobrze. Nawet jest szersze, a tutaj jest... O kurde, trochę pojechałem, widzicie tą szparę? Przegiąłem trochę. Tutaj. Jest to jak się robi na czas. Czasem pół dnia trwa takie cackanie się, ale no kurde. Można ołóweczki strugać, jak się dobrze za tego. No tu kurcza paka. Trudno.
<coughs> Dobra, teraz, kochani moi złoci, wbijemy kliny. Jest pan Klinowski. Na klej skurczybyka weźmiemy. <clears throat> Żeby nie było wątpliwości. Puść mnie na chwilę. Akurat cholera. Same drobne dłutka. Kręcisz? No. Ona ma aż za duże. Teraz odrobinę kleju damy na... Dawni cieśle używali do tego celu klina z sosny, słuchajcie. Z sosny, z odziomka sosny. Dawniej nie żywicowano drzewek. Pamiętam, jak pracowałem, robiliśmy z kumplem sztukaterię w kanoniach we Fromborku. Był straszna sensacja, bo odkryto podłogę z któregoś tam wieku, nie pamiętam już wtedy, co to było. We Fromborku, gdzie Kopernik miał obserwatorium. Zauważyliście, że pękł, ale lezie dalej i rozpycha. I o to właśnie, kurde, chodzi.
No, pięknie. Wypełnia zadanie. Świetne drewno. Ciekawe, ile kosztuje. A tutaj zrobimy surpryzu taką, że dziabniemy klinek tu. Niech kamera to pokaże, tą szparę. Tę szparę. O. Trzeba drewienko popchnąć w tamtą stronę. No, żeby nie było żadnych wątpliwości. Trochę za wąskie to dłutko jest. No nic. Nie wiem w ogóle, czy klin to dobije. Przecież już rozsadziłem tym klinem wzdłużnym drewienko i chyba nic z tego. Ale zobaczmy, co potrafi. Tu sobie resztkę kleju na zabytkowej strugnicy. Jak jest klej, to jest lepszy ślizg. <clears throat> Co za skurczybyk. Niesamowite. Czego dłuto ze stali nie dokonało, dokonał klin z orzesznika. Ha, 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 kochani. Tak to wygląda. Oczywiście to trzeba obciąć. Obetnę, jak wyschnie klej. Teraz, jak obiecałem, to jest bardzo dobry system, żeby nie myć pędzli za każdym razem. Proszę. Znika różnorodność. Nic nie widać, że jakiś Dudziński ingerował w Sfendgebert Hickory trzonek. Et voilà. Jak mawiali starożytni. To jest Ile mam siekier? Prawie 10. To jest... No piękna jesteś, moja droga. Co mówił mój przewodnik duchowy, pan Morskochański? Że siekiera jednoręczna powinna mieć taką długość, jak przedramię. To jest siekierka jednoręczna. Siekiera dwuręczna powinna mieć długość od pachy do palców. Od pachy do palców. Jesteś, maluba! I to by było na tyle, drodzy chłopcy i dziewczęta.